Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Beata Kozidrak zaczęła chodzi na terapii. Dlaczego ukrywa problemy? Beata Kozidrak, 58 l. Próbuje y sobie dobre relacje z byłym M, ale czasem sytuacja J przerasta. Znów przestali się rozumie. A przed nimi wyzwanie. W relacjach pary znowu panuje cecha but, co potwierdza osoba z produkcji śniadaniowego programu TVN. Przed wejściem na kreska Iwo patrzyli na siebie skrzywieni. Beata nie potrafi ba ukryć boci. Po programie wyszli bez bowa, osobno, K-D poszło w swój stron. Jak dwoje obcych sobie ludzi, zapewnia. Beata zaczbaju kreska lepiej dogadywa się z byłym M, ale wszystko skończyło się kilka tygodni temu. Na wiatło dzienne wyszły fakty, o których artystka nie miała pojęcia. Po rozwodzie z niby M zachcił do współpracy, za jej plecami, brata Beaty, zdolnego kompozytora Jarosława Kozidraka 63, z którym przez lata był zwaniony. Planowali wspólnie nagra pobyt w klimacie bajmu, z inny wokalistk. Beata bardzo to przekreska Y ba. Ale z M kreska M, zawodowo, S na siebie skazani. Wkrótce razem wyjadł wielk tras koncertow by nie w nas gorca krew 40 lat. Z okazji jubileuszu zespołu Bajm. To pomysł i zasługa bybego M-A.
Po 36 latach wspólnego kreska życia map kreska etstwo zakotczy się rozwodem, ale do Andrzeja jako menet kreska era trudno mnie zastrze kreska enia. Niektórzy mówi WRCZ, kreska E bez niego bajm polegnie. Niewielu menet kreska erów w Polsce potrafi wynegocjować takie warunki jak on. WZ gdzie ma dojcia, wszystkich zna, K kreska D utwór wypromuje, załatwi koncerty w wysokim standardzie i za ogromne pieniądze. Byłem pierwszym menet kreska RM w Polsce, który zorganizował tras koncertów na wysokim poziomie, w zachodnim stylu, dumnie opowiada Andrzej Pietras. Beata nigdy temu nie zaprzecza, ba. Podejmowa ba próby niezale kreska noci zawodowej, ale wraca ba do bybego M kreska A, bo po prostu byb najlepszy. Jednak ta współpraca wiele j kosztuje. Ich córki, Kasia, 37L i Agata, 24L, próbowałaby pomóc im się porozumie. Do tej pory bezskutecznie. Pojawi się jednak szansa. Namówi by Beat, kreska E by zaczba chodzi na terapii. Mo kreska E to j uspokoi i pozwoli ociepli relacje, bo przecie kreska kreska adne z nich nie zrezygnuje z bajmu, mówi osoba z ich otoczenia. Po festiwalu w Sopocie Beata gra koncerty m.in.
W Warszawie, Katowicach, Krakowie, Poznaniu. Mokre KE, z pomoc terapeuty, przetrwa te dni. I wróci radosna, uśmiechnięta jak z czasów piechot do lata.